Czy nie cię kogutowa akcja i jaka jest geneza koguta? Szczerze, to ani trochę mnie to nie już bardziej śmieszy, bo ludzik Delma naprawdę fajnie opowiada te anegdotki. Mocno się wczuwa w swój drugi showmeński biegun i ja rozumiem wszystkich, że to może bawić. Genezę opowiadałem już 1000 razy, uciekał przede mną w galerii. Jak o tym opowiedziałem, to on sprytnie stworzył sobie historię alternatywną, która poprzez komizm, no jakby
Posłuchajcie, pragnę wyjaśnić tę opowieść Bąbela o kilka skrywanych faktów, bo pewną sytuację opisał tylko zupełnie inaczej, niż ona wyglądała. Otóż faktycznie doszło dzisiaj do mojego spotkania z Bąbelem w Galerii Jurajskiej. Szedłem akurat do toalety myć ręce, patrzę, tam jakieś hałasy.
ten komizm przykrył to prawdziwe. No i jakby nie dziwię się, bo afera kogutowa jest kurwa i generyczna. Wow, ale śmieszne. Koguta. Oczywiście jest to nieprawda, jakby ktoś pomyślał, że serio koguta, to nie. To nie jest real. <laughs> Jak widzicie, odpowiadam tutaj na najbardziej kontrowersyjne pytania, najbardziej kontrowersyjne afery. Generalnie opiniujemy wszystko, co ostatnio się wydarzyło. Tak więc, tak to będzie wyglądać. To nie jest żadna seria, to będzie po prostu epizodyczne. Raz na jakiś czas sobie coś takiego nagram, bo po prostu mi się kurwa nudzi. No i chcę sobie coś, nie wiem, pogadać do kamery. Lecimy dalej. Co myślisz o wujku Łukim i tej aferze z tym niesmacznym żartem? Średnio wyszło. Wujas to, co powiedział, to chyba nawet zmroziło te dziewczyny z tego, co widziałem.
To.
Oni nie wrócili na noc do domu nawet.
I spędzili pierwszą noc wspólnie w łóżku. Jednym?
Nie, no dwa były, ale takie wiecie.
No, przez chwilę stały się jednością, złączyły się.
A wy się złączyliście? Przyjaźnią na przykład, wiecie, tam, koleżeństwem.
No to tak.
Złączyliście się?
Nie.
Ale śmieszne, haga, haga.
Ale jak się cieszy, tam coś musi być.
No patrz na niego. A co się wydarzyło, nie?
Nie.
Ona nie wie, bo spała.
Wiadomo, że każdy ma jakiś swój poziom humoru i może w ich środowisku sobie żartują tak na co dzień. Sam jestem już starym wygą i czarny humor nie jest mi obcy. Ale dziwne to jest dla mnie, że dla tego targetu, który wiadomym faktem było, że im to wytknie, po prostu dziwi mnie to, że oni to tam wrzucili, nie? Że nie wycięli tego z tego materiału. Na Twitterze można zauważyć, że mocno cisną wujka Łukiego i jest teraz topową postacią z uniwersum ekipy, której ludzie nie lubią. <laughs> Bo podobno Mini Mike gada, że Łuki jest śmieszny jak jego wypłata.
Kurwa, ujebałem se Monklera.
Co sądzisz o wyrzuceniu Oliwiera z Twoje 5 minut? Obudźcie się. Te wszystkie osoby mają kontrakt już przed przyjściem do programu. Myślicie, że Friz zrezygnowałby z postaci Oliwiera, patrząc jaką polaryzację wywołał? Nie wiem, jak to było w przypadku Loczka i Matera, ale tu jakby to już wygląda na bardziej skomplikowaną strukturę. Jestem kurwa przekonany, że Oliwier, Maja, Pola i wszyscy uczestnicy, którzy wzięli udział w programie Twoje 5 minut, są już wcześniej podpisani. Poza tym wkręcenie Oliwiera do, nie wiem, Gen Z, nawet jakby przegrał Twoje 5 minut, to jest ten sam case co z Bartkiem Świeżym od Hajhani. No przecież on też wie do skoku i jak ludzie będą nalegać, to Friz wrzuci. Może wszystko. To jest jego uniwersum. Czy zawalczysz z Najmanem 20 marca? Wiecie, co mnie Że ja naprawdę mógłbym wybić mu z głowy to, że on myśli, żeby się po mnie przejechał. Pokonałem Pawła Jóźwiaka, który pokonał go w paręnaście sekund. Nieważne, czy przygniotłem Jóźwiaka brzuchem, to wykorzystywałem swoje atuty tak, by wygrać. Walczyłem w klatce rzymskiej dłużej niż Najman przez swoją całą karierę tak naprawdę. Kolejna rzecz jest taka, że ja chciałem walczyć jakiś czas temu z tobą, Marcin, zrobić sparring z tobą, a ty się obsrałeś i mówiłeś przez telefon naszemu wspólnemu znajomemu, że nie możesz, bo nie wiesz, jak to się skończy. A masz niepewną walkę w HL-u, no bo wiadomym faktem jest, że Jacek jakby zrezygnował z walki z tobą z racji na śmierć Mateusza. No ale wracając, powiedziałeś, że masz niepewną walkę w HL i musisz dbać o zdrowie. Zaproponowałem ci kask, powiedziałeś, że można z kaskiem, a później się wycofałeś, bo jesteś obsrańcem. Ja nie jestem psem, któremu powiesz, że ma gdzieś być jakiegoś dnia i już będę tam ptał, bo ty sobie powiedziałeś, że 20 marca będzie solówka i BOXDEL już ma przyjeżdżać. Zapewne skrzyżujemy sobie pięści przy okazji spontanicznego spotkania za miesiąc, dwa, może pół roku. Zobaczymy. Miałeś już swoją okazję, Delma. Ja walczę z ludźmi, którzy mają jaja. Ty się obsrałeś, więc nie tracę na ciebie czasu aktualnie. A, i kibicuję Jóźwiakowi. Ale od razu teraz w połowie napisz już jakieś mocne pytania do mnie, jakieś kontrowersyjne, bo zaraz będą kolejne odpowiedzi i jeszcze napiszesz, więc napisz teraz ty, widzu, komentarz, w którym na przykład, na który odpowiem. A jeżeli jesteś streamerem i oglądasz teraz ten odcinek, to też napisz. I Bandura jest grubszy ode mnie teraz. I to jest real talk. Masz jakieś materiały z treningów po walce? Bo dalej trenujesz, rozumiem. Tak, dalej trenuję i jestem w dobrym cugu treningowym. Co prawda nie takim jak przed walką, bo przed walką dużo więcej trenowałem. No ale mimo wszystko trenuję. Tutaj macie storki, jak sobie wrzucałem. Rafał Pasternak kazał mi już nie wrzucać więcej storek, bo jeden z moich przeciwników potencjalnych nie chce się ze mną bić, bo trenuje za dużo. Nie będę wam zdradzał tej osoby, no ale no tak jest. Więc można powiedzieć, że na razie no nie trenuję. Przed walką z Jóźwiakiem dużo osób cię krytykowało. Jak to znosiłeś? Wiesz, ja byłem sam sobie winien tego, że po prostu zrobiłem zbyt hardkorowy performance. To uderzenie na staredownie, iść, iść. Jakby sam jestem sobie winien niektórych rzeczy, no ale mimo wszystko ta waleczka mocno przebudowała mi charakter, bo parę dni do wyjścia do walki, a tu ekstremum krytyki. Przeżyłem już to parę razy, więc nie jest mi to w ogóle straszne. To mimo wszystko tylko komentarze, a później zrobiłem i tak live'ik po walce, było super dużo ludzi, każdy gadał, że było show i tak dalej, więc mnie nie obchodzą widzowie sezonowcy, tylko mój realny fanbase. Czy możesz coś zlikować na nadchodzącą galę? Na nadchodzącą galę szykuje się nam kolaboracja z dużym twórcą. Przygotowaliśmy i uzbroiliśmy się w superowe rzeczy. Walki też będą fajne, ale to już, jak sami wiecie, na oficjalnych socialach Fame. Co z władcą piekieł? Odbierzecie mu ten przydomek? Po pierwsze, ja nie jestem nikim, kto będzie mu coś odbierać, bo to nie była umowa pomiędzy Fame a Ferrarim, tylko pomiędzy Łaszczykiem i Ferrarim. I nie obchodzi mnie to, czy Amadeusz będzie się posługiwał tytułem Władcy Piekieł, czy nie, bo mnie to nie jest w ogóle mój interes, nie obchodzi mnie to. A poza tym wy tego nie rozumiecie, bo jesteście za głupi.
Ja jem sobie co chcę. Od 12 lat nie trzymam diety. Co myślisz o loterii Lexy Chaplin i nagrodzie, która była do wygrania? Szczerze, widziałem wywiad z nią i tragedia, nie? Znam chłopaków, którzy to realizują i podejrzewam, że oni sami się łapali za głowę przez to, co tam się działo. Lexy w ogóle się nie przygotowała do tego, nie rozumiała, o co w tym chodzi. Jakaś laska wygrywa, a ona: o, wygrałaś coś tam kulinarne ze mną. To ja nie wiem, można takie coś zrobić. To jest totalna amatorka Lexy, totalny wstyd w ogóle byłoby ci za to, że jest organizowana loteria, gdzie twoi widzowie i pewnie rodzice twoich widzów zapewne kupują te losy, a ty nawet nie wiesz, co oni mogą wygrać. Ty promujesz loterię, gdzie nie wiesz nawet, jakie są nagrody. Dla mnie to jest osobiście, że ty nie wiedziałeś o tym, jakie są nagrody. Girl, it's so fucking crazy. It is what it is, man. <laughs> It is what it is. Ostatnio po sieci krąży film, w którym został pobity jeden chłopak przez grupę osób. Czy widziałeś ten film i co myślisz o tym zachowaniu? Szczerze, zachowanie. Co by ten małolat nie zrobił, to mimo wszystko przypalanie kogoś petami, kopanie kogoś w siedmiu, wstydźcie się. I uważam, że wy, dzieciaki, które pobiły tego młodego, powinniście odpowiadać nie jako dzieci, jakieś poprawczaki i inne muje, tylko powinniście normalnie odpowiadać jako dojrzałe osoby, bo ty, dziewczyno, która jeszcze jakiś czas temu gadała, że żałuje tego, że tam w ogóle byłaś, no to ludzie odkopali jakieś twoje story, gdzie generalnie mówiłaś, że jebać tego chłopaka i dobrze wiesz, że nie było ci go szkoda. Który influencer aktualnie najbardziej cię No, Najman, mimo że jest śmieszny, to jest debilem i jak się przyjrzycie jakimś jego dłuższym wywiadom, to zobaczycie, że jego szare komórki pracują bardzo słabiutko. On jest dobry na szybkich strzałach, ale później się rozprasza, bo to jest maślany mózg Delmy. On trenował strzelanie z atrapy. Zobaczcie sobie ten wywiad żurnalisty, tam jest pięknie pokazane to, jaki to jest cymbał.
Wyrok 1000 złotych grzywny, a nie za to, że komuś bronią straszyłem. Nie, bo tutaj widzów błąd, prawda, ja to muszę jeszcze raz podkreślić. Nigdy w życiu nikogo nie straszyłem bronią, to jest bzdura. Nie powtarzaj takich bzdur.
To ja jestem ciekawy w takim wypadku, po co miałeś... A czekaj, czekaj.
Nie powtarzaj takich bzdur, bo ciebie też pozwę.
A czekaj, a powiedz mi, a po co miałeś atrapy broni w domu?
Ty, no, a po co masz piłkę w domu?
Ale to nie atrapy.
No ale strzelałem, trenowałem sobie strzelectwo, no.
Z atrapy?
Tak.
Okej.
Pod wpływem, jak już coś gdzieś tam za bardzo w niego strzelasz, jest już niekomfortowa pozycja, to on się rozprasza i jak domek z kart się rozprasza. Więc to wcale nie jest inteligentny facet, naprawdę, uwierzcie mi.
Są takie plotki, że jesteś całkiem inteligentnym człowiekiem.
To tylko plotki.
Ja miałem z nim do czynienia i ja wiem, co to jest za koleś. On bardzo pięknie pokazuje wszystko tak, żebyście widzieli super Marcina Najmana, ale przypomnijcie sobie po prostu wszystkie jego najgorsze cechy i one się składają w całość, jaka to jest na jego prawdziwość, nie?
Ile byś wytrzymał? 20 sekund, 40 z nim? Ile byś z nim wytrzymał?
No na pewno dłużej niż z tobą.
Może tak.
No, dlatego chciałbym, żebyś się spróbował. Ale dalej. No dalej, próbuj, no dalej.
Akasio idzie do przodu. Co tu się stanęło? I co tu się... Stop, stop, stop! Było i to już spowodowało co tu się dzieje? Stop, koniec walki! Wytrzyma Chris, Akasio krzyczy
Kto z influencerów popełnia najgorsze ruchy w sieci? Moim zdaniem Wiktoria Jaroniewska. Natrafiłem ostatnio na jakiś shot, jak w młodości cisnęła piłkarzy od P.
Nie rozumiem w ogóle tych ruchów. To jest nieumiejętne prowadzenie swojej marki, albo robi to specjalnie. Nie wiem, ale to jest mega dziwne. Kto jest najlepszym freakiem, jeśli chodzi o wystąpienia publiczne? Amadi, jeśli chodzi o poważne zestawienia, a jego komediant, no to na pewno Daru Lew jest mocnym graczem w tym momencie. Ła, ła, Daru, rozkładam cię jak tarot.
Byku, to mój rok, idę teraz po wygraną.
Afera boksowa z Malikiem Montaną. Z tego co słyszałem, Malik zrobił boksa za 4,5 stówy i wrzucił tam jakieś itemki, które wyglądały jak z AliExpress. Podejrzewam, że wynajął jakąś firmę, która zajęła się zrobieniem boksa tak, żeby było fajnie, no ale wyszło średnio. No i teraz Malik musi na pewno przełknąć gorycz po tej akcji, bo widziałem, że na TikTokach czy na tweetach, no ludzie trochę krytykują. Ale przecież zawsze można to zwrócić. No i macie też przykład tych boksów od ekipy Friza, gdzie no tamto oni się już nawet pucowali z tego, że jakieś itemki były z AliExpress, nie? Co tam było? Jakaś w ogóle chyba oksy, nie? Zielone okulary i saszetka, no. No, trochę cringe'owe, no ale jak możecie zwrócić, to sobie to zwróćcie, jak komuś to nie odpowiada, no to chyba jest tyle mogę powiedzieć. Chociaż z drugiej strony można zahaczyć trochę o to, że jeszcze jest przykład Maty, który z tego co widziałem, to odpalił preorder za 133 zł i na jednym Twitterze już ktoś napisał, że niby jest preorder, a nawet okładki jeszcze chyba nie ma gotowej z tego co wiem, więc no jakby to jest kwestia fanów, no to wy kupujecie i wy musicie przyjmować ryzyko, jak kupujecie. Ja to tak widzę. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy epizodzik. Piszcie pytanka, najlepiej takie najbardziej podkręcające i lecimy dalej, bo zajebiście mi się no nagrywa, a moje chłopaki z zespołu montażowego mają dobry ubaw za kamerą przy tych odpowiedziach, więc dajmy im jeszcze większy ubaw. Zapytajcie się o najbardziej spicy rzeczy, ja generalnie mogę odpowiedzieć na wszystko. Zostawcie kciuka, subika, no i generalnie właśnie ten komentarz.